W poprzednim odcinku, gdzie uczyłem Laurę grać Skye, niestety nie udało jej się wykonać zadania o tysiąc Valorant Pointsów. Ale dziś, nie dość, że ja podwoiłem stawkę, to widzowie stwierdzili, że dorzucą łącznie dwa tysiące złotych za wykonanie tego challenge'u. Jakie to było zadanie i czy Laurze w końcu się udało? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Oficjalnie klipujcie to. Laura skamuje ludzi na pieniądze. No jak szukałaś trzydzieści sekund? Jaki pech, nie? A tak dobrze siadło. Sorki, że przerywam oglądanie, ale mam dla was ważną informację. Już w ten czwartek na moim Twitchu startuję przedłużanego streama bez spania. Nie przesłyszeliście się, nie idę spać, dopóki stream się nie skończy. Więc jeśli nie chcesz przegapić, to zapraszam już w ten czwartek na mojego streama. Link w opisie.
W tym tygodniu wrzuciłam na luz, miałam wakacje, odpoczywałam, Valorant poszedł w odstawkę, więc nie mam żadnych nowych osiągnięć. Ale taki odpoczynek też jest ważny, widzowie. Ja ci coś powiem, kochanie. Grałam przed chwilą rankedzika. Wygrany rankedzik. Po nim tak czułam się nie do końca rozgrzana, więc zagrałam jeszcze sobie Team D M. I słuchaj tego, ktoś mi napisał na czacie, że jestem cheaterem.
Wow! Ładnie! A jak poszedł ranked?
Spoko.
A możesz nam pokazać ekran teraz? Tak opowiedzieć o tym, jak to poszło.
Dobra. No patrz, no patrz, tutaj patrz, pierwsze.
Uuu, trzydzieści trzy bomby, ładnie. Na Skye, na przypominajkę.
No i patrz, patrz. Cheater Sky.
<laughs> To naprawdę musiało być słabe lobby. Co dzisiaj robimy, kochanie? Laura, ty chcesz dzisiaj Skye, tak?
Tak.
Czyli robimy Big Ptoka znowu. Nie wiem, czy widzowie pamiętacie, ale Laura miała challenge zrobić zadanie Big Ptok, czyli wyjście z flashem albo za ściany, albo ze smoka i zabicie dwóch gości na flashu.
TikTok.
To zadanie, jeśli spełnisz, podwajam kwotę dwa tysiące Valorant Pointsów.
Czy dzisiaj się to uda? O kurde! No to nie, to dzisiaj to robię.
Dwie osoby muszą być chociaż minimalnie na blindzie.
Dobra, a ja się liczę?
Nie, ty się nie liczysz i twoi teammateci też się nie liczą. Jak zrobisz Big Ptoka, to twoje koszmary daje suba. Kto cię jeszcze do, dorzuca? Zuzia doda pięćdziesiąt złotych.
Dobra, to zaczynamy rozmawiać poważnie.
Krycha doda zero złotych. Wampir daje pięć złotych. Jak Laura do tego dokona, to pięć gift subików wysyłam. Maja Majaja.
Ej, widzowie, wy tak... A...
Daje dwa ka złotych, jak Laura zabije trzech na flashu. Czyli już mamy dwa tysiące pięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt złotych.
Ile?
Peles daje sto złotych.
A kto to napisał?
Mlanciak daje piętnaście złotych. Kto to policzy wszystko? O około dwa tysiące dwieście złotych już na liczniku. Więc no.
Dobra, widzowie, tutaj mam nadzieję, że macie kasę przygotowaną, bo ja dzisiaj mam chrapkę na tą kaskę.
Jeżeli zdonatują więcej niż pięćset złotych, pająk dorzuca tysiaka od siebie.
Pierdodzielisz.
Tak jest.
Ku, tyle z tego właśnie. Dwa rankedy.
I czemu tyle z challenge'u, co? Czemu?
No bo ja tej mapy nie znam.
Ale co nie... Trzeba Ile razy grałaś się mapę Corroda?
Dwa.
I co? I nie poznałaś w dwa T? A ile D M-ów grałaś na Corroda?
Zero.
Proszę o analizę Team Compu. Dzisiaj jest full tryhard z coachingiem.
Dobra, mamy, mam...
Nie opierdzielamy się, bo ostatnio są tragiczne co coachingi.
Analiza team compu przeciwnika. Mamy Sentinela Deadlock, mamy inicjatora Tejo. Nie wiem, czy Sentinelem jest Sage, bo to jest tak dla mnie trochę ten.
No, takie gówno.
Nie mają smoków! To jak ja mam wychodzić ze smoków?
To za ścian będziesz wychodzić z fleszykiem.
Moi?
Po Terro ogólnie będzie ciężko zrobić te challenge. Ja sta- będę starał się ci pomagać, żeby to zrobić, ale no. Fleszyk, no. Do prawej, do prawej był, do prawej był jeden. Widzieliśmy na minimapie oczywiście. Jest w elbow gdzieś. Fleszyk, bum.
Koncie nie mam smutna buźka.
Ja mam dwóch zabić. Na moją niekorzyść w tym challenge'u, a ja chcę się...
dziesięć złotych. Na zachętę dla Laurki.
Dziękujemy, Weronina. dziesięć, piętnaście złotych na zachętę dla ciebie poszło właśnie.
Dobra? Dziękuję, to szczerze mega zachęta.
Więc się skup, bo, bo naprawdę chcesz zawieść te, tych ludzi, którzy wysyłają te pieniądze?
Tak. Nie!
No to jak tak? No to nice.
Powiedziałam nie!
No to nie, powiedziałaś tak najpierw. Dobra, no to nice. Oficjalnie klipujcie to. Laura, dajesz na, dajemy na TikTok. Laura skamuje ludzi na pieniądze. Pozdro. Wallik poleciał, może być na wallu. Ale już raczej nie będzie, jak już nie piknęła, nie? Dawaj, dawaj, spróbuj.
Dobra, ja...
Ej, daj im, no daj im, oni nie mogą strzelać w powietrzu. Jak podskakują idioci, to próbuj. Przeładuj sobie.
Dobra, naraz tam.
No, rany boskie.
<laughs> Na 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 na. Ej, dobra, nie, spokojnie, spokojnie, bo to było eko.
No ale to tak, pierwsza runda rozgrzewkowa, potem eko i same wymówki będą, tak?
And it come down, come down.
Skupże się, no co?
Nie.
Dobry fleszyk dałaś, tylko się skup.
Koteczku mój, koteczku mój, spokojnie tam.
Maja podkreślenie ma podkreślenie jaja.
Pająk!
dziesięć złotych. Jak inni to ja też.
Dziękuję, Maja.
pięć gift subów czeka.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Pięć, pięć gift subów jeszcze czeka, no musisz.
Cio, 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 cio.
A do prawej, a do prawej możesz mieć, co ty to? No, podejdź.
No wiem.
Fleszem tu przejść, no przyjdź. Ja pierdolę, za szybko. Teraz. Dawaj, dawaj, do prawej, do lewej. Musisz sprawdzić wszystko, no. Nie możesz sobie wyjść na środek i nic nie patrzysz.
You are right! Tam.
Agresywniej, musisz, musisz grać zdecydowanie, bo ty się w ogóle niezdecydowana jesteś.
Rozgrzewa.
Dobra, u góry jest jeden, był, leży. Do lewej, do lewej, do lewej close, do lewej close, tu no.
Plecy słyszę. Troszeczkę się zakręciłam tam. <laughs> Ale to te flesze, no!
Ale po co flash? Wygrajmy duel normalnie w takiej sytuacji. Po co ty flesze wyciągasz?
No bo właśnie, bo ja chciałam się nie stresować.
Gość ma spektrę, wierzę o nim, dajmy heada. No nie na siłę.
Dobra.
Trzy rundy, trzy flesze na siebie, nie?
Spokojnie.
Ciągle mnie pytacie, Kereme, jakie są najczęstsze błędy graczy w Valorant? I zdziwię was. Nie jest to ani aim, czy wyzywanie ludzi na rankedach, tylko granie na autopilocie. Dlatego ważne jest to, aby zachować skupienie w każdej grze i ja mam na to sposób. Te pyszne, owocowe napoje, które są zdrowsze niż zwyczajne energetyki, smakujące jak baterie w płynie. Holy gwarantuje zero cukru, zero sztucznych aromatów i barwników, dwadzieścia kalorii na jeden napój, całość na bazie New Caf, czyli lepszej kofeiny, która działa dłużej i lepiej. A co najważniejsze to cena, czyli około trzy złote za pięćset mililitrów tego przepysznego napoju. Wiem, że to brzmi jak idealny napój, ale serio tak jest. Musisz spróbować tych smaków, a nawet jeśli ci nie posmakuje, to masz trzydzieści dni na zwrot. Z kodem KEREME dziesięć procent zniżki, link do zakupu masz w opisie. Pikuj sobie. Nice, o to chodzi. Ulcik, ulcik, ulcik. Halo, halo!
Wiem.
A pier... Dobra. O Jezus Maria, ale mi się...
Kotusiu!
Jak tu jest trzydzieści stopni, to w mojej głowie już jest czterdzieści. Co tu się dzieje?
Spoko.
Czemu ty nie możesz ult...
No szukałam!
No jak szukałaś trzydzieści sekund? Res nam idzie. Deadlock cały czas do prawej, pewnie ma trapy tu jeszcze swoje.
Do prawej.
Nice. Podjedź C T, podjedź C T, nie bój się. Tu flash poleci pewnie. Bez flasha, dobra. Jeden S, jeden S B się jest.
Mhm.
Będzie miał... Dobra, już umrze, umrze. Oni twoje, twoi go zabiją. Tu fleszek może polecieć. Nie trafił. Jeszcze jeden.
Dwa.
Palisz się. Pochyluj się, no. Zachi- wylecz się, wylecz się, na spokojnie. Przeładuj sobie, na spokojnie. Wyleczyła się, nice.
Spokojnie. <laughs> Cicho, Przemek.
Super. Wyleczona jesteś, elegancko.
Przemek!
Może mieć jeszcze jednego flasha. Piknij go na heada, jesteś lepsza.
Mam sześć H P.
No jakbyś go piknęła, on wie o twojej pozycji. P- p- da ci prefire, a jakbyś go piknęła, to nie zdąży zareagować.
Ale to był misklik, wiesz o tym, <laughs> że ja się nie chciałam wyhealować, bo wiedziałam, że nie mogę.
Nie, no dobrze. Ważne, że się wyhealowałaś, Sky. To fajnie zadziałało akurat. Nice. Raz. On może być znowu do lewej. Pamiętaj, że on się tam lubi schować.
Close to the left.
Re reload, nice. Do prawej, lewej są.
Go, go away, go away, guys. Go away.
No cofnijcie, cofnijcie. Tu może być ziomek przy trapie, uważaj. Dobry fleszek. Zbierz informacje całe nam idzie. Do prawej nie sprawdziłaś? Dobra, sprawdziłaś. Jest tu coś?
No.
Gdzieś? No gdzieś musi być. Może być close, może być daleko, wszędzie może być. Nice. Cofnij. Jedź, jedź C T, jedź C T szybko, szybko, z kosą.
Tu?
C T, C T, tu no.
Czy tam?
I shift, shift teraz i tu będzie gość.
A piknąć?
Możesz piknąć, no. I trzymaj sobie kąt. Nice. No i ładnie, no i ładnie, no i o to chodzi.
Let's go!
Też nie, nie kombinujmy za bardzo.
A...
Mówiłem, że flesze po C T się bardziej zrobi, po ataku nie do końca.
Dobrze.
Nice. No i nice.
Ale powiem ci, że wiesz, ja też wiem, dlaczego to wychodzi.
Co wychodzi?
No bo ja mam kuronami z ziemi dropniętego.
Będziesz miała kuronami, jak zrobisz Big Ptoka dzisiaj, okej? Tylko się skup.
Go, go, go.
Dawaj, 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 jazda.
Close.
Dawaj go, dawaj go. No, do lewej. No, no, skanuj, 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 to można skanować.
A da mi minus pięćdziesiąt.
Ale widzisz głowę, wszystko, wystarczyło. Widzi, widzi.
Ale zaczęłam strzelać tam u góry.
No, no nie, strzelałaś w ciało, nie strzelałaś w głowę. Minimalnie niżej powinnaś strzelawać. Przecież widziałaś, gdzie jest głowa, a ty strzelasz w ciało. Przygotuj celownik, gdzie będzie Reyna. Nie, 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 nie. Tak nie, tak nie, tak nie. Oddal się od ściany, oddal się od ściany. Swingnij ją bardzo, tak z dalsza, z dalsza już swingnij. Musisz się rozpędzić.
No dobra.
No oddal się od ściany.
Nice. Jeszcze jeden może być, jeszcze Reyna może być.
Wiem, Reyno.
Nice. No i, no i tyle. To, to takie skomplikowane? Dobra, robisz to, robisz to. Dwóch na... Aha, jeden tutaj, dobra. Okej, nice try. No twój, twój team jest gówno.
Where is my team?
Twój team to jest gówno, nice. Dobra runda, bardzo dobra runda, szczerze. Oj, czekaj, czekaj. Close. Nice, jeszcze jeden. Aj, nice try. Zaufaj mi, zaufaj mi na B, tam jest łatwiej dobrego fleszyka rzucić. Kupujesz ghosta, drugiego flesza. Dobra, idziemy, zaczynamy od razu plus W, tam z tej bariery. I będziesz tam lecieć do ścianki, tej do ścianki do prawej strony i flash tam od razu, pop flash. Oko, rozumiesz? Na kosie, na kosze leć.
A popros- tak, a, po, a, a poprosić mojego Omena o flesza? O smoka?
Nie, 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 nie. Po prostu dajesz tu pop flash. Od razu za walla i wychodzimy i dajemy heady.
Tam, z tamtej ścianki, z tamtej, dalszej.
Tak, no, tak, tak, tak. No, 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 no. Dobra, i do, na plecy, na plecy wchodzimy. Mają deadlock. Shift, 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 shift. Flash, flash. O kurwa. No nie, no ten flash to szybciej musisz spopować.
No, cofnęłam.
Dawaj na kosie flashyk, skup się.
Wiesz.
Jeszcze raz. Jest tam, jest, jest, jest. Deep dive, deep dive na niego. No. No, nice, jeszcze jeden. Aj, bardzo ładnie.
A wiedziałam, żeby nie, nie wyciągać tego od razu, nie? Żeby poczekać.
Reyna, no, no nie, no dobrze, idealnie to zagrałeś tak szczerze. No zrobiłaś robotę, z Ghosta pokonałaś Fantoma, więc to szczerze jest ten rakiet na, do, ciągle do wygrania, tak szczerze.
No to mogłam zabić
Idziesz na A i tutaj tak. Tu, dokładnie, tutaj do prawej.
Hop flash.
Tylko poczekaj.
Ale nie od razu.
No poczekaj sekunda. Idź z flashem już. Dobra, zejdź na, ple na plecy wejdziemy sobie, no. Oczywiście, powolutku. Nice. Ajajaj, nice try, nice try, nice try.
Ale dobry czas reakcji, co na techo?
No, bardzo dobre. Nie no, taka pozycja to jest tragedia. O, no i to jest fajna pozycja.
<laughs> To akurat zadziałało.
Nie stój w miejscu, nie chcemy, żebyś cały czas stała w miejscu.
Ale chciałam, żeby doszli do mnie, no.
Oni wiedzą o twojej pozycji. No ale to nie, no masz pre-fire, masz jeden H P. Jak jest, masz jeden H P, to staraj się pikować. Bo oni nie znaczą...
Ale dzięki temu zabiłam Feniksa.
Dzięki czemu?
Bo się nie spodziewał.
Czego się nie spodziewał? Że pikniesz? Że ci powiedziałem, żebyś nie stała w miejscu w tej pozycji?
Nie.
Ej, siedziałabyś za tym boksem! Nie farmazoń!
Jest taka szansa.
No właśnie! Rzucą ci? Mają kasę? Mają. Powiedz, że...
Yoru, can you buy, please? Please buy, Yoru! Be gentleman!
Be gentleman. Dobra, kupuj sobie, kupuj sobie szybko, nie kupi ci, no napisał ci shut up, no to...
Yoru! Co za...
Dawaj z fleszykiem, kasujesz dwóch i wygrywasz pieniądze. Rozbijasz bank. Pokręćmy sobie fleszykiem, pokręćmy sobie kostką, pokręćmy sobie kostką. Po prostu sobie pokręćmy kostką. Nie idźmy od razu z fleszem. Czemu? A mieliśmy, ale była taka sytuacja.
Pająk!
I Mobyś zrobiła ten challenge w ogóle, nie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Full skupka, lecisz prosto z fleszykiem, bum, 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 klap, klap, klap.
Ale może możemy nie...
No co? Chyba że tu chcesz przy boksie stać sobie, kucać, no.
Za każdym razem... Tak, bo jeszcze tego nie robiliśmy.
Ale, no bliżej musisz, no, no.
Dawaj, na teraz, bo, bo mogę podejść. O! Raz. Nie, czemu flash? Jezus Maria. Po co flash? I tak już challenge nie był ten, bo drugi flash to już nie zaliczy. Do lewej zeskakujemy od razu, do murku.
Tu? Tam?
Do lewej, tam no. Tylko, przy, tylko od lewej strony, musi być przytulona, żeby cię nie widzieli. Do lewej, no, no, no.
Mam biec na kosie?
Do tego łuku na kosie możesz biec. Shift. No nie, nie możesz, nie, nie, nie musisz kucać. Dawaj z flaszykiem piknij. No, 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 dawaj, dawaj. Brawo. Dobra, podchodzimy z flaszykiem. No, no, no. Nie ma!
Kurwa.
Nie zaliczyło! Nie zaliczyło! Ult Feniksa! Techo sto dwadzieścia! Jakie unlucky!
Błagam, powiedzcie, błagam, powiedzcie. Nie chcę mi się płakać.
Jakie unlucky! No nie, nie liczy się, to nie były fragi dwa. To był jeden frag. Jaki pech, nie? A tak dobrze siadło. Jeszcze sto trzydzieści dostał Techo. I jeszcze było okazja na trzy K. A wiesz za co za trzy K było? dwa K złotych. Ja nie zaliczam, bo dwa kile. To nie są dwa kile, bo ile masz? Możemy sprawdzić, ile ma eliminacji Laura, tak? Dostała jedną eliminację. Przepiękny fleszyk, bardzo ładnie wykorzystany, ale unlucky, że Feniksa, nie? Po prostu. Czemu olewamy to, tą stronę? Co jest?
Nie, czemu?
No nie, no sflikowałaś, nie sprawdzałaś tej strony w ogóle. Ale mega ładny flick, mega ładny flick, trzeba przyznać.
Yy, bo yy, spodziew...
W flick. O, schowali się. Antyflash zagrali, no już znali to też, nie?
No i tyle, no.
Po prostu.
O!
O, dwa na jeden. Nie tepaj się tu. Dobry tepek. Ty, to jest, to jest do wina.
Ciepło, dawać widzowie!
To jest do wina, to jest do wina.
Podwójna wiara, hashtag podwójna wiara, błagam! Hashtag podwójna wiara.
O, nie, za tobą. Nice. Brawo.
Let's go! Ja nawet nie, się, nie, nie, nie cieszę się.
Czemu się nie cieszysz? Zawsze trzeba się z wygranej cieszyć. Co ci, co ci, że dwa koła złotych ci przeleciało pod nosem? Nie przejmuj się, kochanie. Zrobisz to teraz. Ale ogólnie mecz, ja bym powiedział, że, zali- że dobry. Dobry mecz na Sky, szczerze. W porównaniu do ostatniego coachingu, naprawdę niebo a ziemia, przysięgam. Napiszcie w komentarzach, jakiego agenta chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku i subskrybujcie, żeby być na bieżąco.